Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj film z cyklu, który uwielbiam realizować. Jest to mój ukochany cykl na tym kanale, a mianowicie haul perfumowy, czyli nowości perfumowe w mojej kolekcji. Dzisiaj przygotowałam sobie dla Was jedenaście kompozycji. Będą to w dużej mierze kompozycje niszowe, ale też tu się znajdzie coś fajnego z mainstreamu, fajne perełki oraz, uwaga, prawdziwa bomba, świetny zapach za całe, uwaga, dwanaście złotych. Większość dzisiejszych propozycji to będą kompozycje idealne na chłodne pory roku, czyli na sezony jesienno-zimowe, zatem myślę, że to też jest fajny film, żeby go obejrzeć przed zbliżającymi się bardzo chłodnymi porami roku. Zatem jeśli Was zainteresowałam tym, mam nadzieję, nie przydługim wstępem, zapraszam Was serdecznie do dalszego oglądania. I zdradzę Wam na początku, zanim rozpocznę recenzowanie konkretnych kompozycji, że dzisiejszy odcinek zdominują przede wszystkim dwie marki i z jednej strony będzie to marka Tom Ford, a z drugiej strony będzie to marka Jo Malone. Zdecydowanie kompozycji tych dwóch marek mam tutaj zgromadzonych koło siebie najwięcej, zatem nie zdziwcie się, że będzie troszeczkę monotematyczne, monotematycznie w pewnych momentach. I żeby nie przedłużać, zacznę od pierwszej kompozycji. Jest to kompozycja odrzeczonej i przytoczonej przed momentem marki Tom Ford. Jest to Santal Blush. Ja tę kompozycję wraz z innymi perfumami, które znajdą się w dzisiejszym haulu, kupiłam w gigantycznie fantastycznej promocji. Zapłaciłam za tę kompozycję czterysta siedemdziesiąt złotych, co jeśli chodzi o jej cenę rynkową, naprawdę jest ceną niezwykle atrakcyjną, ponieważ te perfumy zazwyczaj można kupić w okolicach osiemset złotych. I muszę Wam na początku powiedzieć, że gdyby nie fakt, że zapłaciłam właściwie połowę ceny rynkowej za tę kompozycję, to pewnie bym jej w regularnej cenie nie kupiła. Dlaczego? Dlatego, że perfumy te niestety nie grzeszą parametrami. Sprawdziłam sobie batch code mojej butelki i okazuje się, że mam produkcję z grudnia dwa tysiące czternastego roku i to się po prostu czuje. Tu już parametry nie są takie jak w starych wydaniach Santal Blush, a zatem gdybym miała zapłacić osiemset czy osiemset trzydzieści złotych, bo mniej więcej tyle te perfumy kosztują w regularnej cenie, to myślę, że byłabym ekstremalnie wręcz zawiedziona, porównując cenę do jakości parametrowej zapachu. Ale skończmy o parametrach. Powiedzmy o samej kompozycji, bo kompozycja jest naprawdę świetna. Jeśli chodzi o zapach, to absolutnie czuję się, że jest to zapach z naprawdę wysokiej półki cenowej. Jest to zapach bardzo sandałowy, bardzo kremowy, ale też niepozbawiony nagromadzenia naprawdę ogromnej ilości przypraw.
Jeśli chodzi o te przyprawy, ja tu najbardziej, mam wrażenie, wyłapuję gałkę muszkatołową, kozieradkę, nuty pieprzu i delikatny cynamon. Poza tym tym przyprawom, dość można powiedzieć wiercącym na pewnych etapach brzmienia tej kompozycji w nosie, jest tu bardzo dużo drzewności, to nie tylko tej sandałowej, którą sugerowałaby nam nazwa, ale także drzewności bardziej ostrych drzew, bardziej wyrazistych drzew, bo ja tu też wyczuwam bardzo silnie nuty cedru oraz nutę drzewa agarowego. Wszystko to otacza taka bardzo ładna, piżmowo-kremowa kołderka. Podejrzewam, że poza białym piżmem również ujęcie drzewa sandałowego w tym zapachu jest ujęciem niezwykle kremowym i niezwykle przytulnym. Generalnie kompozycja przecudowna. Bardzo niszowa w swoim wydźwięku, kompletnie praktycznie pozbawiona słodyczy, bardzo mocno wiercąca w nosie i intrygująca, ale jeśli chodzi o parametry za regularną cenę rynkową, to absolutnie nie. Myślę, że za cenę regularną tej butelki w życiu perfumy te nie dołączyłyby do mojej kolekcji. I drugim zapachem od marki Tom Ford, który dołączył do mojej kolekcji, to Black Orchid w edycji wody toaletowej. Jak wiecie, w linii Black Orchid istniała już wcześniej woda toaletowa, niemniej jednak Tom Ford chyba jakoś tak w okolicy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wycofał ją z produkcji i po dwóch latach, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, wrócił z nową edycją wody toaletowej, którą właśnie trzymam tutaj przed Wami. Jeśli chodzi o naturę tego zapachu, jest to zapach łudząco podobny do klasycznego Black Orchid w edycji wody perfumowanej, czyli ze złotą blaszką na froncie. Jedyne, co różni tę kompozycję, to powiedziałabym dość mocno wybrzmiewająca nuta śliwki oraz nuta goździka. Na mojej skórze w klasyku z tej linii w ogóle nie czułam tych nut, natomiast jeśli chodzi o wodę toaletową, są one bardzo wyraziste, kiedy zapach wącha się z takiej nadgarstkowej odległości, przykładając do nadgarstka nos. Natomiast cała aura, która otacza osobę noszącą ten zapach, czyli edycję wody toaletowej, jest aurą klasycznego Black Orchid. Wiele osób, które wąchało mnie, które czuło mój ogon zapachowy, było przekonane, że noszę klasyczny Black Orchid, bo w ogóle nie czuły niuansów i różnic pomiędzy wodą toaletową a wodą perfumowaną. Niemniej jednak, kiedy rzeczywiście powąchamy poperfumowane miejsce z bliskiej odległości, ten goździk i ta śliwka jest bardzo silnie wyczuwalna. Jeśli chodzi o ten wariant, on mi się niezwykle podoba. Jest dużo, mam wrażenie, bardziej wytrawny od wody perfumowanej, ma nieco mniej słodyczy, a zatem są to perfumy, można powiedzieć, nawet jeszcze bardziej mroczne, jeszcze bardziej wieczorowe, a jeśli chodzi o parametry, to myślę sobie, że współczesne wersje wody perfumowanej i woda toaletowa mają dokładnie te same parametry.
I ostatnie perfumy w dzisiejszym filmie spod szyldu marki Tom Ford, które przybyły do mojej kolekcji, to tym razem jest Black Orchid w edycji Parfum. Wybaczcie, ja tę butelkę Wam będę pokazywać troszkę bokiem, ponieważ obawiam się, że w tej blaszce, która jest na froncie, będzie się odbijało oświetlenie, które mam przed sobą. A zatem no, taka prezentacja nie do końca estetyczna, musicie mi wybaczyć. Dobra, ale do konkretów. Czym jest Black Orchid w edycji Parfum? Myślę sobie, że jest to edycja bardzo zbliżona do klasyka, aczkolwiek dużo bardziej słodka. Pewnego rodzaju słodyczy niewątpliwie nadała tej wersji po pierwsze nuta wyrazistej śliwki, po drugie duża ilość żywicy bursztynowej w bazie. Poza tym mamy tutaj również nutę rumu, która jest wyczuwalna zwłaszcza w otwarciu zapachu przez mniej więcej pierwszą godzinę jego trwania, ale wariant Parfum przede wszystkim zachwyca tym, że jest bardziej otulający, troszkę mniej zadziorny i będzie to kompozycja idealna do otulenia się takimi bardzo mroźnymi porami roku. Zdecydowanie również zapach z charakterem, z bardzo mocną, typową dla linii Black Orchid paczulą, niemniej jednak właśnie uładzony śliwką, uładzony elementami słodyczy, żywicy bursztynowej z przepiękną, rozgrzewającą rumową nutą. I kolejną kompozycją, która trafiła do mojej kolekcji, to jest kompozycja, z którą wiąże się pewnego rodzaju anegdota, a mianowicie ja w ogóle zapomniałam, że te perfumy mam w swojej kolekcji. Dlaczego? Dlatego, że kiedy jeszcze prowadziłam sklep z odlewkami, kupowałam nie tylko perfumy na bieżące sezony roku, ale także perfumy, które docelowo planowałam wystawić troszeczkę później, kiedy przyjdzie na nie sezon. I kupiłam wówczas jedną kompozycję, którą planowałam wystawić w sklepie na okres jesieni albo zimy, a ponieważ zamknęłam sklep, to kompletnie zapomniałam o tych perfumach i znalazłam je zupełnym przypadkiem gdzieś tam w jakichś naprawdę dalekich odmętach mojej szafy perfumowej. I jest to kompozycja od marki Atelier des Ors i jest to Lune Feline. Jeśli chodzi o tę kompozycję, to moje myśli wokół niej krążyły od bardzo długiego czasu. To był zapach, który szalenie mi się podobał już no, dobre cztery czy pięć lat. Tylko zawsze coś innego było na wishliście, co wyprzedzało tę kompozycję, ale bardzo się cieszę, że chociaż pod pretekstem sklepu udało się mi ją kupić. No i teraz została no mój własny, prywatny użytek. Czym jest ta kompozycja? Czym jest Lune Feline? Otóż Lune Feline jest jedną z najpiękniejszych i najbardziej ambitnych wanilii na okres jesieni i zimy. Dlaczego powiedziałam jedną z najbardziej ambitnych? A to dlatego, że nie jest to jednostajna i płaska wanilia, bo w tym zapachu dzieje się dużo, dużo więcej, ponieważ on ma bardzo silne akcenty przyprawowe oraz bardzo silną balsamiczność w sobie.
Zdecydowanie to, co się czuje w Lune Feline, to przede wszystkim nuta kardamonu i ją się czuje głównie w otwarciu zapachu, jest po prostu przepięknie tutaj wkomponowana w zapach. Po drugim mamy tutaj silną nutę cynamonu i ogromne nagromadzenie balsamiczności, żywiczności w postaci styraksu, balsamu peruwiańskiego, ale także mam wrażenie, mamy odrobinę benzoesu, dużo słodyczy za sprawą wanilii i żywicy bursztynowej oraz delikatny akcent drzewny, który gdzieś tam smyra tę kompozycję po plecach, zostając jednak wycofany cały czas w stosunku do brzmienia przede wszystkim tych akcentów korzennych, balsamicznych oraz akcentów słodkich. Zapach przecudowny, intrygujący, obezwładniający, cudownie otulający, który będzie, myślę, idealny, zwłaszcza na takie okresy okołoświąteczne, bo tu i cynamon, i pewnego rodzaju balsamiczność bardzo, ale to bardzo mocno kojarzy mi się z okresem Bożego Narodzenia. I kolejną kompozycją, o której chciałabym Wam powiedzieć w dzisiejszym filmie, to jest notabene mój zapach dnia, perfumy, które dzisiaj mam na sobie, nagrywając dla Was dzisiejszy film. I mam wrażenie, że będę w stanie o nich w miarę rzetelnie Wam opowiedzieć, dlatego że one bardzo silnie ze mnie projektują i ja doskonale je od siebie czuję. I tym razem będzie to kompozycja z półki mainstreamowej, jest to kompozycja od marki Mugler i jest to Alien w edycji Extra Intense. Kiedy te perfumy miały swoją premierę, bardzo dużo osób mówiło o nich, jakoby była to reanimacja starego Aliena E D P sprzed reformulacji. Pozwólcie, że ja jednak się z tym zdaniem nie zgodzę, dlatego że tego Aliena odróżniają od starej przedreformulacyjnej wersji Aliena E D P przede wszystkim dwa bardzo silnie tutaj wyczuwalne składniki. Pierwszym z nich jest piżmo, jest pewnego rodzaju taka piżmowa kremowość. Drugim składnikiem, który odróżnia tego Aliena od starych wersji Alienów, są nuty zielone. Ja w starym Alienie kompletnie nie czułam akcentów zielonych. Tutaj natomiast pro-, projektują one z mojej skóry naprawdę bardzo, bardzo silnie. Ale poza tymi dwoma składnikami, poza tą piżmową kremowością i poza akcentami zielonymi, można powiedzieć, że jest to stara wersja Aliena, ponieważ jest to zapach zawiesisty, bardzo trwały, bardzo mocno projektujący, mm, bardzo mocno dystansujący pewnego rodzaju chłodem. Rzeczywiście te wszystkie cechy stanowią o tym, że Extra Intense przypomina przedreformulacyjne wersje Aliena E D P. Jest to zapach zdecydowanie narkotyczny. Narkotyczny bardzo silnym akcentem białych kwiatów, tutaj z jaśminem na czele, ale także wspierającym go kwiatem tuberozy. Mamy tutaj odrobinę słodyczy waniliowej, dużo kaszmeranu oraz właśnie taką pudrowo, pud-, piżmowo-kremową mgiełkę i dość silny akcent zielony. Zapach zniewalający parametrami, o doskonałej trwałości, bardzo dużej projekcji w pierwszych godzinach. Zapach, o którym niektórzy mówią, że jest plastikowy i bardzo syntetyczny, ale ja przyznam Wam szczerze, że z moją skórą ten zapach się bardzo polubił i jeśli chodzi o wybrzmiewanie na mojej skórze, absolutnie nie czuję w nim nut plastiku ani nut syntetyczności. I kolejne perfumy, które dołączyły do mojej kolekcji, to zapach bardzo radosny, bardzo optymistyczny. To jest taka po prostu iskierka zapalna, która rozpala w nas dobry nastrój. Są to tym razem perfumy od marki Giorgio Armani i jest to Si Passione w edycji Red Musk. Jeśli chodzi o ten zapach, jest to, tak jak powiedziałam, zapach niezwykle radosny, optymistyczny, bardzo przyjazny dla otoczenia. Jest to zapach w głównej mierze przede wszystkim owocowy. I jeśli chodzi o składowe kompozycji, tutaj Armani w piramidzie zapachowej podaje nam nutę truskawki jako tę nutę owocową, aczkolwiek ja Wam muszę powiedzieć, że ja osobiście czuję jeszcze w tych perfumach bardzo silne akcenty malinowe. A zatem czerwone owoce górą, truskawka i malina. I ta truskawka i ta malina są uplecione w sposób bardzo kremowy, bardzo laktonowy. Jest to dużo, jest tu dużo takiego kremowego piżma, stąd pewnie nazwa Red Musk, ale też pewnego rodzaju lak-, laktonowość, którą tutaj stanowi nuta mleka. Jeśli chodzi o bazę zapachu, baza bardzo silnie przypomina mi inną kompozycję od marki Armani, a mianowicie Si Passione w edycji z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i myślę, że pewnego rodzaju drzewność wyczuwalna w Red Musk jest drzewnością dokładnie identyczną, jaką czułam w Si Passione Intense. Zapach, y, komplementogenny, zapach bardzo przyjazny, o bardzo dobrej trwałości i całkiem dobrym ogonie przez pierwsze dwie do trzech godzin noszenia. Zdecydowanie taka iskierka optymizmu i zapach, który zawsze powoduje mój uśmiech, ilekroć go na siebie nie aplikuję. I teraz kolejny zapach przed Wami, który dołączył do mojej kolekcji. Jest to kompozycja, którą kupiłam całkowicie w ciemno. Zaraz Wam powiem, czym był spowodowany ten zakup w ciemno, ale zanim Wam powiem o konkretach zakupu tej kompozycji, o kompozycji samej w sobie, to pozwólcie mi na początku powiedzieć, że jest to zapach, w którym zakochałam się od pierwszego wejrzenia, co nieczęsto mi się zdarza, jeśli chodzi o zakupy w ciemno, i jest to kompozycja, którą po prostu uwielbiam i od razu postawiłam na mojej półce kocham. I jest to kompozycja, notabene kolejna w mojej kolekcji od marki Byredo o nazwie Velvet Haze. Jak to się stało, że perfumy te znalazły się w mojej kolekcji i kupiłam je całkowicie w ciemno? Otóż, yy, kiedy brałam udział w tej gigantycznej, bardzo słynnej promocji marki Rossmann, jeden plus jeden gratis, to jak wiecie, trzeba było w niej kupić dwa zapachy. Za droższy zapach się płaciło, a tańszy dostawało się gratis. A zatem musiałam coś dobrać do tego Santal Blush, żeby drugi zapach wszedł mi w promocję i zrównoważył i obniżył cenę Santal Blush tym samym. I nie miałam pomysłu kompletnie, kompletnie na drugą kompozycję i stwierdziłam, że wezmę coś od Byredo, bo Byredo ostatnio jako marka bardzo mi się podoba i na pewno nie trafia kulą w płot, zatem wzięłam Velvet Haze, zupełnie nie znając kompozycji, co spowodowało, że obniżyła się cena tego Toma Forda do czterystu siedemdziesięciu złotych, a Velvet Haze kosztowało mnie trzysta dwadzieścia pięć, czyli i tak zapłaciłam za nie dobrą cenę w stosunku do tego, w jakiej cenie te buteleczki są dostępne na rynku. Ale czym jest ten zapach, że tak mnie sobą zauroczył i od razu ko-, trafił na półkę kocham, mimo że był totalnym blind bu-, blind buyem? Otóż, jak wiecie i oglądacie mój kanał od jakiegoś czasu, jedną z moich ulubionych marek mainstreamowych jest marka Narciso Rodriguez. A jeśli chodzi o markę Narciso Rodriguez, ja wyjątkowo lubię serię For Her oraz serię Musc Noir, a ta kompozycja bardzo silnie przypomina mi wycofane For Her w edycji L'Absolu, tylko z akcentem mega charakternej, mega zadziornej paczuli. A zatem nie mogło być inaczej, no po prostu musiała być to miłość od pysz-, od pierwszego noszenia i pierwszego powąchania. Zdecydowanie zapach w stu procentach trafił w mój gust. Tak jak powiedziałam, jest on cielesny, bardzo zmysłowy, bardzo sensualny i seksowny, za sprawą bardzo silnych nawiązań do For Her w edycji L'Absolu, ale z drugiej strony ma, jak wspomniałam, nutę charakternej, bardzo silnej paczuli, która tutaj w tym zapachu ujawnia się dokładnie jak nuta paczuli w klasycznej Bottedze Venecie w edycji wody perfumowanej. A zatem nie mogło być lepiej. Jest zmysłowość, sensualność, seksowność i niesamowity zadzior i pazur, jeśli chodzi o tę właśnie taką lekko podpleśniałą paczulę. Powiem Wam jako ciekawostkę, że ja na ten zapach mam całkowity nose blind. Ja tych perfum kompletnie na sobie nie czuję, podczas kiedy otoczenie je komplementuje, wyczuwa je na mnie cały czas. Co więcej, muszę Wam powiedzieć, że jak piorę koszulki, bluzki, które nosiłam i podczas noszenia których aplikowałam te perfumy, to po praniu, kiedy te bluzki i koszulki prasuję, to z pary buchającej żelazka z tych ubrań cały czas czuję zapach Velvet Haze, mimo że w momencie noszenia go przed wypraniem ubrań kompletnie tego zapachu na sobie nie czułam.
Więc dziwna sprawa, mnie się rzadko zdarzają nose blindy na jakiekolwiek zapachy, ale żałuję, bo Velvet Haze poza pierwszą godziną niestety na sobie kompletnie nie czuję, a chciałabym je czuć dłużej, ponieważ jest to zapach niezwykle intrygujący i ekstremalnie wręcz piękny i kobiecy. Jak wspomniałam Wam na początku, duże miejsce w dzisiejszym haulu po pierwsze zajął Tom Ford, a po drugie duże miejsce w dzisiejszym haulu ma też marka Jo Malone. I teraz przejdę z Wami do omawiania perfum tej marki i chciałabym zacząć od kompozycji o nazwie Red Roses. Jak sama nazwa nam na to wskazuje, jest to kompozycja bardzo silnie różana i poza tym, że są tu inne składowe w tej kompozycji, to rzeczywiście róża jest tu totalnie i bezapelacyjnie królową tego zapachu, a inne nuty stanowią tutaj tylko pewnego rodzaju towarzystwo i to towarzystwo, które jest bardzo skromne, bardzo ciche i bardzo mało się tutaj w towarzystwie tej róży odzywa i pojawia. Mianowicie poza różą, różą konkretnie bułgarską, mamy w tym zapachu do, do czynienia również z delikatnymi cytrusami i z nutą paczuli oraz delikatnymi drewienkami w tle. Dlaczego ten zapach tak silnie mi się spodobał i dlaczego postanowiłam wspomnieć o tych perfumach w dzisiejszym haulu, mimo że mam już je w kolekcji jakieś dobre pięć miesięcy? Otóż dlatego, że róża została tu podana w bardzo podobny sposób do jej podania w La Fille de Berlin od marki Serge Lutens, a jak wiecie, ja tę kompozycję od marki Serge Lutens bardzo lubię, a zatem skoro róża w obu tych kompozycjach została podana właściwie jeden do jednego, to nie mogło być inaczej, Red Roses również szalenie mi się spodobało. Jest to zapach, mimo tego, że zawiera cytrusy, bardzo zadziorny. Ta róża z tym podtonem paczuli, z delikatną drzewnością naprawdę tworzy tutaj taki z lekka arabski klimat. Zdecydowanie są to perfumy, których po marce Jo Malone bym się nie spodziewała, zwłaszcza w tej linii w przezroczystych butelkach, która jest zazwyczaj linią bardzo lekką, bardzo taką eteryczną, zwiewną, dedykowaną okresom letnim. No to nie, tutaj mamy jednak zadzior tej róży, e, mamy drzewność, mamy paczulowość, ta róża jest to taka wręcz skondensowana, jakby czysty ekstrakt różany płynął nam po dłoniach. Zdecydowanie perfumy zwracające uwagę, perfumy wabiące nosy, zwłaszcza jeśli ktoś jest fanem róży. I kolejna kompozycja, o której chciałabym Wam opowiedzieć w dzisiejszym filmie, to będzie notabene również kompozycja od marki Jo Malone. I to już będzie kompozycja taka typowa dla marki Jo Malone, ponieważ będzie to zapach lekki, zwiewny, idealny na ciepłe sezony roku, czyli na okresy wiosny oraz lata, i będzie to kompozycja o nazwie Wild Bluebell. Muszę Wam powiedzieć, że ta kompozycja, jak żadna inna z dzisiejszego filmu, no może poza jedną, która będzie na samym końcu, przypomina mi bardzo czasy błogiego dzieciństwa.
A to dlaczego? Dlatego, że jeśli ktoś jest z podobnych roczników do mojego rocznika, to pewnie pamięta, że my gros swojego wolnego czasu nie tylko spędzaliśmy na placach zabaw, ale też na łonie natury. W lasach, na łąkach i z zapachem dzieciństwa bardzo często gdzieś tam w pamięci naszej kojarzy nam się właśnie zapach natury i te perfumy to jest natura, to jest łąka w butelce. Są to perfumy niezwykle wracające mnie wspomnieniami do czasów przeszłości, do czasów właśnie takich, takiego buszowania po łące pełnej polnych kwiatów. Zdecydowanie jest to zapach właśnie natury, bujnej natury, przełomu wiosny i lata, bo troszeczkę jest tu jeszcze tej wiosennej świeżości, ale też troszeczkę takiego już ususzenia tych polnych kwiatów bardzo silnym letnim słońcem. Zdecydowanie perfumy niewinne, perfumy czyste, perfumy bardzo naturalnie, poza tymi polnymi kwiatami bardzo silnie czuje się tutaj akcenty zielone, takie akcenty wodne. Tutaj z tego, co kojarzę, producent mówi o tym, że w zapachu jest nuta rosy kwiatowej, więc pewnie stąd te konotacje wodne. Zapach też jest taki delikatnie proszkowy, delikatnie piżmowy, więc czuwa nad nim pewnego rodzaju taki obłoczek niewinności w postaci delikatnego piżma. No piękny, piękny zapach, bardzo naturalny, mimo że pewnie skomponowany ze składników w dużej mierze syntetycznie, syntetycznych, to naprawdę oddający przepiękne bogactwo zapachu natury. Zdecydowanie perfumy, które bardzo dobrze i miło się nosi, które tworzą wokół osoby noszącej taką atmosferę zen, taką atmosferę chilloutu oraz sielskości. I ostatnia kompozycja od marki Jo Malone, którą chciałabym dla Was dzisiaj omówić, to z kolei będzie kompozycja nieco cięższego kalibru, zdecydowanie bardziej dedykowana na okresy jesieni, czy nawet powiedziałabym i zimy. I jest to kompozycja o nazwie Red Hibiscus. Muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o te perfumy, to nie jest dla mnie żadne novum, ponieważ kompozycja ta przypomina mi dwa inne zapachy, które mam bądź miałam okazję mieć we własnej kolekcji. A zatem, jeśli byście zobligowali mnie do tego, żebym powiedziała Wam, czym jest Red Hibiscus, w dosłownie jednym zdaniu, to powiedziałabym Wam, że jest to miks po pierwsze L'Interdit Rouge Ultime od marki Givenchy, po drugie Hypnotic Poison od Diora z dodatkiem nuty hibiskusa.
I koniec. I to jest wszystko, co czuję w tej kompozycji, jeśli chodzi o jej wybrzmiewanie na mojej skórze. Otwarcie jest podobne rzeczywiście bardzo silnie do L'Interdit Rouge Ultime, bo jest tu dużo takiej narkotycznej tuberozy, troszeczkę spowitej taką bardzo przyjazną, acz nieprzesłodzoną nutą wanilii. Natomiast jeśli chodzi o bazę, jest ona bardziej mroczna. Jest tu troszeczkę drzewności, troszkę takiej budyniowej, otulającej wanilii, jaką chociażby czułam w Hypnotic, w Hypnotic Poison. Do tego mamy tutaj nutę tytułowego hibiskusa, która powoduje, że zapach ten jednak odróżnia się dość silnie od dwóch przytoczonych kompozycji. Niemniej jednak jest to cały czas zapach bardzo zmysłowy, bardzo sexy, bardzo powiedziałabym słodziutki w swoim brzmieniu, a zatem będzie to kompozycja nie tylko zmysłowa, nie tylko niezwykle kobieca, ale też bardzo otulająca na okresy jesieni oraz zimy. I na koniec dzisiejszego filmu zostawiłam sobie niespodziankę dla moich widzów, a mianowicie mój ogromny powrót do przeszłości. I tym powrotem do przeszłości przyznać się, kto te perfumy pamięta i kto je zna. Są perfumy Impulse La Pantera. To były perfumy, które mm, dla osób z roczników siedemdziesiątych, osiemdziesiątych to był swojego czasu must have w kolekcji. W każdym polskim domu stało na półce w łazience jakieś dzieło od marki Impulse, czy była to La Pantera, czy jakiekolwiek inne, na przykład Incognito chyba było jeszcze takim popularnym zapachem. Moja mama używała La Pantery, ja oczywiście jej podkradałam, też używałam La Pantery i dlatego postanowiłam kupić ten zapach po latach i zobaczyć, czy on się bardzo zmienił, czy rzeczywiście przywoła we mnie wspomnienia z lat młodzieńczych. I muszę Wam powiedzieć, nawet chyba widzicie, że się uśmiecham, kiedy o tym zapachu mówię. Totalnie. Wróciłam do czasu moich dyskotek w podstawówce, do moich szaleństw na podwórku z dzieciakami, do moich pierwszych randek z chłopakami. Totalnie zapach ten odzwierciedla to, co gdzieś tam miałam w mojej pamięci zapachowej. Perfumy te absolutnie niewiele się zmieniły od tamtego czasu. Poza tym, że zaczęłam w nich dostrzegać konotacje, o których na tamten czas, na czas używania tych perfum nie miałam kompletnie pojęcia. A mianowicie zapach ten otwiera się bardzo silnie owocowo-różanie, bo jeśli chodzi o otwarcie tych perfum, mamy dość silny akcent róży i dość silny akcent czarnej porzeczki. Natomiast kiedy on się umości, ułoży na skórze, to uwaga, przypomina Chanel numer pięć w edycji Eau Premiere. I ta faza taka chanelowa impulsu La Pantery trwa mniej więcej przez jakieś dwie trzy godzinki, po czym zapach znowu wraca bardzo silnie do swoich owocowych konotacji i baza tego zapachu jest, jest już bardzo, ale to bardzo silnie owocowa. Powiem Wam, że Absolutnie. Perfumy te, znaczy dezodorant, bo to nawet nie są perfumy, to jest dezodorant, wywołały we mnie ogromny uśmiech, bo przypomniało mi się bardzo wiele sytuacji, bardzo, bardzo wiele wydarzeń, zwłaszcza z mojego nastoletniego życia. Kosztuje ten dezodorant dwanaście złotych, utrzymuje się na skórze mniej więcej, na mojej przynajmniej pięć godzin, więc myślę, że inwestycja dwunastu złotych w pięć godzin trwałości to jest inwestycja ekstremalnie wręcz opłacalna. Zdecydowanie rekomenduję Wam powrót do tych perfum, jeśli także ich używaliście w swoich nastoletnich latach, bo myślę, że będziecie się uśmiechali tak samo jak ja teraz przed Wami do kamery, bo naprawdę pootwierają się Wam pewne szufladki w pamięci i będzie Wam się ekstremalnie nosiło ten zapach. I byłoby to na tyle, jeśli chodzi o mój dzisiejszy haul perfumowy, o zapachy, którymi chciałam się z Wami podzielić i o których chciałam Wam opowiedzieć parę słów. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za to, że zechcieliście obejrzeć dzisiejszy film na moim kanale, za to, że ze mną jesteście. Trzymajcie się ciepło, zdrowo, nie dajcie się jesiennym choróbskom i do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem w kolejnym filmie. Pa, pa!